Cześć, z tej strony PerKorn, a to zagramy w Diablo 3, razem z MJ Młody.
Siema.
Jak zapewne pamiętacie, w ostatnim odcinku udaliśmy się do posiadłości Leoryka, a teraz kontynuujemy jej zwiedzanie.
Tak. I to było na tyle.
Tak.
<laughs> To dziękuję, do widzenia. Uuu, ale ich tu dużo.
No, ale na bardzo słabi.
Świadkowie Jehowy atakują.
Za tobą jest duch.
Uuu, what the hell.
On należy do ciebie, czy jak?
A nie wiem. Nie, nie do mnie.
Może jakaś runa ci go przyzywa.
Nie, ja nie mam. <clears throat> What the hell?
No znowu jest.
Czekaj, czekaj.
Może jakiś przedmiot, broń.
Pojawił się nowy element w układance. Dziewczyna o imieniu Lea.
Czekaj, bo mam poziom.
Szpiedzy donoszą mi, że to dziecko Adri, ukrywającej się na pustyniach Kaldeum.
No.
Bezzwłocznie zanieście te wieści panu.
Ogarnij, skąd się to bierze.
A nie wiem, myślałem, że to dzwona, ale coś mi tak nie
Posiadłości, którą zwiemy domem, zapanowała chorobliwa
Ja też mam level.
pasuje.
atmosfera. Młodemu Albrechtowi nowe miejsce przypadło chyba do gustu, choć jego brat Aidan wyruszył, aby zostać wojownikiem. Być może po prostu cierpię na wahania nastrojów spowodowane niedawną zmianą
Znowu jest duch.
Tak.
klimatu.
Dobra, już. Co ta umiejętność robi?
Dobra, już powoli mam takie skille, że mogę ich brać na klatę goło. Dobra, może nie na klatę. Ale mogę ich powoli brać.
W mojej obecności będziesz miał lepszą odporność.
Zrobili nam straszne rzeczy.
Kuku.
Nie żyją. Szukam jeszcze kogoś. Więźnia w łachmanach.
Tak, człowiek o złotych oczach. Widziałem, jak Magda zabiera go do starej komnaty tortur Leoryka. Jest pod nami.
Magda umrze.
Fajny widok.
Chyba później będzie jeszcze fajniejszy. No dobra, powiedz mi, że nie. Dobra, później jako później.
No, domyślam się.
Przynajmniej dla mnie.
I znowu za tobą biega ten duszek.
Nie ma u mnie szans. Boże, jak popyla za mną.
On się nie bierze, jak ty się teleportujesz? Robisz dasha?
Znaczy on przyspiesza tutaj tak nagle.
Ale skąd on się bierze?
Nie wiem.
Oni mają ciągle stąd łazić?
You shall not pass. Co?
Nie przejdę. Nic.
Tak. Może to jest z wydarzenia jakiegoś społecznego.
Ja. Z innej gry.
Tak.
Tu, o, tutaj znowu jakieś dziwne herezje.
To będzie koniec.
O.
Rampa, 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 rampa. Wow. Jest? Do podniesienia? Chyba nie. Już myślałem, że ślepy zaułek.
Wygląda jak lochy.
Ale a dobra, nieważne.
Jestem przekonany, że jakaś złowroga istota próbuje przejąć kontrolę nad moimi myślami. Głosy każą mi robić straszne rzeczy.
Wow, minibossy.
Czasem nie panuję nad własnym ciałem.
Fajnie blokują drogę.
Jestem pewien, że Lazarus o tym wie.
Cierpliwości.
Oj, tam wszystko się ich pozabija.
Ta.
Znaczy szybko się ich usunie. Widzieliśmy schody z drogi. Zwolnię ich ciągle jeszcze.
Spamowałem spinem to winem.
O, ale gorsza regeneracja. Aha, bo to dobra.
Co ty robisz?
Ja obijam się.
Normalka.
Chociaż ty się i tak bardziej obijasz.
Tak.
Znowu ślepy zaułek.
Wbrew protestom członków mojej rady nie zamierzam zaprzestać kaźni. Zgładzę tych, których uznam za winnych spisku przeciw królestwu.
I sorry.
Może członkowie rady boją się, że mój wzrok padnie także na nich i odkryje ich ohydne i zdradzieckie plany.
Biegnij, jak coś to się tepnę. Biegnij, a ja się tepnę. Strategia PerKorna.
Mogę ufać już tylko Lazarusowi.
O, widzę gnojka. Nie. A nie, nie tutaj. <laughs> Aha. Biegiem.
Aha, fajne pułapki.
Dobra, przebiegłem to na raz. Prawie.
Też bym mógł.
<laughs> Ty nie masz dasha. Znaczy masz szarżę. Herezja.
What the fuck.
Znowu się obijałeś. O, skrzynka.
Przedmioty też.
Nie ma nic ciekawego. <clears throat> A.
Wyżynne przejście.
Już myślałem, że to wróg, a znowu to ten duch. O, zrymowało mi się.
Ja go wcześniej chciałem zaatakować. Po jakiejś walce.
Tylko czemu on za mną lata? Ja go nie chcę.
Zakochał się w tobie.
Nie.
Idź tamtędy.
Ty pewnie zgarniesz lepsze rzeczy. O, znalazłem przejście.
A.
Niech będzie twą zgubą.
Możesz się teleportować.
Nie mogę, walczę.
A dobra, to ja chyba nie tu.
No u mnie jest dużo wrogów, to chyba oznacza, że idę w dobrym kierunku. Teleportuj się.
To chyba też tutaj.
O, mini boss.
Nie, nie, to jest w inną stronę.
Nie jestem jeszcze
Lecę.
Powiem ci kawał, konam.
Boże, tutaj za kawał. W ogóle nieśmieszne.
Ech. Port spowiedzi.
Tutaj jeszcze są. Jak coś to przejście jest w ogóle w innym kierunku.
Skąd wiesz, gdzie jest?
Teraz tutaj kolejny. Powiem strzałkę, w którym kierunku iść.
A tam strzałka może była na mnie.
Nie.
Ta.
Widzisz?
Biegnij. Po prostu nie walczysz, jak oni cały czas wychodzą.
Później niby to niszczy się piekło, czy gaśnie, coś w tym stylu.
Piekło gaśnie.
Wiadomo o co chodzi, powiedzmy.
Ta, teraz jeszcze z portalu wychodzą, super.
O, teleport. Ktoś tam jęczy.
W twoim domu.
Nie. U mnie nikt nie jęczy.
Ech.
Co?
Nic, nic.
Właśnie, ten film co był, to był Hansel i Gretel, Łowcy Czarownic.
Tak jak mówiłem, przypomnisz sobie dopiero w tym odcinku.
Dobra, ale sobie przypomniałem.
Tak. Dobrze.
Powiedzmy, <laughs> musiałem sprawdzić. To jest dobre, bo to jest tak jakby alternatywa wersja Jasia i Małgosi.
Tu jest strzałka. Znaczy tam, gdzie biegniesz.
Dobrze. No.
Tędy, tędy. A, dobra, czekaj, nie wchodź jeszcze.
Dobra.
Ja tylko szybko tutaj załatwię parę rzeczy.
To przejmę jeszcze dookoła teren.
Auderion. A, tu będzie chyba event.
Oh my god.
Yummy. Fajnie, no.
Nie, nic tu nie ma. Żyj.
Co?
Żyj.
Żyję.
Beczka. Dobra, chodź stąd.
U, niby teraz z moich dzwonu odrzuca. Kiedy będzie... No nie, jeszcze mi to nie zaliczyło. No dobra, na 25. Ej, dobra, chodź tu.
Już chwila.
Aha, bo poziom.
Ło. Mogę zauroczać swoich wrogów przy pomocy tarczy, będą walczyć ze mną.
<laughs>
A mam tylko 50 szans na to.
Sprawdź to.
Chyba zadziałało.
No! Zbiłem się z duchem.
No z duchem, ale potem...
Walczy po naszej stronie.
Ale tylko przez 8 sekund. Ale nie zawsze to musi wejść.
No wiem, ale takie trochę dziwne.
Ale przyda się jakiś...
Staje się naszym sojusznikiem i bije się z naszym sojusznikiem.
A. Jak zobaczysz, że mają nad głową taki niebieski znacznik, to ich nie atakuj, no.
Wiem, o co chodzi.
Przynajmniej przez 8 sekund.
Czarodziejka ma taką umiejętność później, że może przekabacić na czyjąś stronę. Znaczy na naszą.
100% szansy. Ona, tak?
Co?
Czarodziejka ma 100% szansy?
Nie, znaczy ma tam jakieś szanse, ale przeważnie się to udaje. Wow, kozioł czarodziej. Koziołek, matołek.
Tak.
Jest Masyla, niegdyś królowa u boku naszego ukochanego Leoryka.
What the fuck?
Jego szaleństwo pochłonęło
Ona ma czajnik w ręce? A nie, trzyma swoją głowę w dłoni, okej.
Masz moje błogosławieństwo.
Tajnik, Boże.
Uwolnij mój lud od wiecznego cierpienia.
Takie realne.
Wow. Więcej stworków. <laughs> Przejściem przez kraty.
Taki cheater.
No.
Godny przeciwnik.
Wow.
To mi się podoba.
Ui, a to ta robaszka w ogóle. Chodź. Chodź. A, tutaj trzeba uwolnić tych więźniów.
Szczątki wieśni.
Znaczy, no powiedzmy.
Rolni tego niżej.
Ich dużo, o.
O mnie są martwie. Aha, a ty dobrze poszedłeś.
Chwała! Ach, bogowie byli łaskawi i uwolnili mnie od cierpienia. Chwała Akaratowi!
Dobra.
No tak atakować przez prawie ścianę. A nie, faktycznie przez ścianę.
Chodź. O, kasa, kasa, kasa.
I tak jesteś bogaty.
Nieprawda.
Prawda.
O, niby gdzie, tylko niecałe 10 tysięcy.
Niecałe 650 tysięcy.
Mało. Jak się gra na czyimś koncie?
Kradzionym.
Jakim kradzionym?
Żartuję.
Może...
A może nie żartuję.
A później... PerKorn, nie dawaj mu nic.
<laughs> Raczej młody, nie dawaj nic Perkornowi. Skąd wiesz, gdzie iść?
Ram param param. Ja? Znaczy... No bo tamtą część już przeczytaliśmy.
No niby ta.
Wow. O.
Co? A, widzę.
Jak da się tędy przejść? Tak.
Wolność! Upragniona wolność!
Fajny głos.
Aj, czemu się wystraszyłem?
Czego się przestraszyłeś?
Te stworki nałożyły mi fira.
A.
Ej, no, tutaj już nie mogę przeskoczyć.
No ja też szukam jakiegoś przejścia.
Już znalazłem.
Ech.
Ech.
A ja w ogóle nie mogę znaleźć przejścia.
Kiepsko szukasz.
Tak.
Przecież przeszedłeś koło przejścia wcześniej.
Boże, jestem ślepy.
To za człowiek.
Tak. Ale jestem tam z tą mentalnie.
Dziękuję ci.
Mhm.
Moi służący są już wolni, ale na tym miejscu nadal ciąży klątwa. Poszukaj nadzorcy w sercu lochów i na zawsze połóż kres jego złu.
Okidoki.
Tak. Wszystkie moce się teraz niech zawalą.
Czy jestem tu sam? Wszystko muszę robić samemu? Trudno! Zmierz się ze mną!
Lol, zauroczony, nie wierzę. Aha.
Za łatwo kopa.
<laughs> No, trochę się zdziwiłem.
Święta moc daje kopa. Aha. Coś ty wyruszył.
Nic ciekawego.
Może takie fajne rzeczy wyrzucasz.
Tak, fajny. Mam lepsze.
Po co się do mnie przeniosłeś?
Żeby było szybciej.
Ty już przyszedłbyś jeszcze szybciej normalnie.
Myślałem, że będziesz biegł dalej.
Nie, no jak miałem biec dalej, jak tam ktoś był?
Nie było tego widać. Aha, fajne miejsce. Aha.
Takie tu ciepełko.
Akurat się podgrzałem. Podgrzałem.
Aha. Znowu coś. Niby znowu coś dropło, ale znowu nie dla mnie. Tak nie bawię.
Trzeba iść tam w dół? Gdzie jesteś?
Jak chcesz, to możesz iść.
Ja sprawdzę tutaj. Jak coś, to który się teleportuje.
Jak będziesz widział gnojka ze skarbem, to mów, to ja się tam od razu przeniosę.
Dobra.
O, teleport. Mini boss.
Nie jesteś obok mnie.
No nie jestem, a co?
Jesteś.
A!
Nasze przeznaczenie połączyło nas razem.
Nie, weź tutaj, nie mów takich rzeczy.
<laughs>
Jeszcze nie tak.
Chcesz, żebym umarł?
Tak.
Chwała Karatowi.
O, czekaj, czekaj, bo coś mi znowu wyleciało.
Tutaj.
To wyrzucę. Nowe umiejętności.
Somaczysty atak.
O, mantra uniku, idealnie. Teraz będziesz mógł dodżować dzięki mnie.
Mhm. 1000 obrażeń, aha.
Jak 1000 obrażeń.
Nowa umiejętność.
Czemu ci piszę, ile to bije?
Znaczy, ty nie, 1000, znaczy mam na myśli 1100% obrażeń.
W opcjach to jest.
A.
A, ej, mi tak nie pisze tutaj. Coś ci wyleciało. O.
Pierścień niedźwiedzia.
To się wyrzuci. To niedźwiedzia.
Pierścień niedźwiedzia. No.
Będziemy. A czemu ty tam stanąłeś?
Już wiesz czemu, bo jestem tutaj. Oh my god! Nie było mnie na mapie przez moment. Panteon.
O, znaleźliśmy przejście. Patataj, patataj, patataj.
Teraz mogę szarżować tym koniem. W sensie zadawać obrażenia. Co jest, nie mogę wyjść.
To trzeba zatwierdzić.
Zatwierdziłem.
Aha, to jest walka z bossem.
Lea pewnie lamentuje w Tristram nad zwłokami starca.
Chyba.
Wkrótce będzie miała kolejnego trupa do opłakiwania. Ciebie! Poznaj rzeźnika!
Miło mi.
Oj, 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 za dużo zjadł.
Wygląda jak diabeł. W sensie te rogi.
<laughs> Bo to demon.
No dlatego mówię. What the fuck?
Chcieć mięsa!
Bigo.
Co ja robię?
Odbijasz się.
Obijam się. Wszystkie umiejętności poszły w ruch. Wow.
No jasne, jasne.
Ole szarsza. Ale to wszystko się jara.
Może nie wszystko, ale większa część.
Wow. Fajna zdolność. Lubię to.
Treść. Wow.
Patrz na to.
Szalony.
Nie jest.
Kurde, uciekł. Co jest?
To znaczy?
Mój koń szarżował nie tam, gdzie chciałem.
Cierpliwość.
Mój koń.
Wow, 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 ale tu gorąco.
On ma jeden punkt zdrowia. O. Fajne itemy. <laughs> Ale to gorąco.
O, znowu legendarny item.
Było lepsze. Jeszcze lepsze.
Ja to.
W sumie to będzie lepsze.
Dobra, co tu mamy? Kiepskie, kiepskie. Kiepskie. Kiepskie.
Świetne.
Co?
Nic, idziemy dalej.
Uuu, ale przynajmniej dobry legendarny miecz.
Dla mnie wypadł legendarny pierścień. Jak chcesz, to się teleportuj. Bo już trochę przebiegłem.
How dare you.
What the fuck?
Chodźcie.
Jeszcze nie teraz.
Auć.
Wstawaj.
Umieram.
Aniele, podnieś swój miecz!
Mój miecz. Przypomniałem sobie, byłem archaniołem w Królestwie Niebios. Uosobieniem sprawiedliwości. Byłem... Jestem Tyrael. Przywróciłeś mi pamięć, przyjacielu. Teraz pamiętam ostrzeżenie, z którym przybyłem. Ostatni władcy piekieł Belial i Azmodan chcą sprowadzić na ten świat wieczną ciemność. Ciemność Beliala już spowija Kaldeum.
Ruszę więc do
Co za debil? Ja pier... W wyniku pewnych okoliczności nastąpiły problemy z połączeniem. Nasz nieznajomy przedstawił się jako Tyrael i powiedział nam, że nadciągają mroczne moce. I tym tematem zakończymy ten odcinek.
Aha, cześć.
Żegnajcie.